Siemano, witam bardzo serdecznie na kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku gramy Minecraft, ale dwadzieścia cztery H w Netherze z moim bratem. Słuchajcie, będziemy musieli taki challenge zrobić, dlatego oglądajcie odcinek do końca, zostawcie łapeczkę w górę i subskrybujcie kanał, bo to jest bardzo ważne. I co, słuchajcie, już zaczynamy, słuchajcie, już tutaj trzeba e, zbierać drewno. Słuchajcie, jak wam tak chciałem powiedzieć, za niedługo też będą Fabiankowice, e, odcinek jest chowany, prawda, będzie fajnie. Dlatego opłaca się subskrybować kanał. Dobra. To już mam duży, mam już pięć drewna, znaczy tego drzewa. Mm. Naszym celem będzie zbudowanie jakiejś bazy, wiecie, jakoś tutaj ogarnięcie. Wiesz, jaki ja mam pomysł? E, będzie trzeba, widzisz tutaj, e, tutaj? Patrz. Tutaj zrobimy taką małą naszą bazę, wiesz?
Ja nie umiem nic zrobić, ja nie umiem, co się stało.
Ja, co dzieje?
Ciebie umiem bić, a patrz.
Nie wiem.
Chyba jakiś haker we mnie wszedł.
Nie no. Nie no, musisz coś, nie wiem. Trochę może pokombinuj.
Mam wirusa chyba.
Nie, może wyjdź i wejdź. O.
Dobrze, spróbuję.
Dobra. <clears throat> Wyjdź i wejdź, to może myślę, że może pomóc. Dobra. My tu już mamy. Cyk. Cyk. Wysokie są te drzewa w Netherze. Dobra. Jak lepiej?
Zaraz zobaczymy.
Nie, dalej nic.
Ja nic nie mogę zrobić, rozumiesz?
Ja nie wiem, ej, co tu chodzi.
Patrz, patrz, patrz.
No nie wiem, czemu ci to nie działa. No, no, no nie wiem. Musisz...
Ale na jaką... No, ale tak, wszystko, no.
Hmm. A umiesz budować?
Już zobaczę.
Nie, ja ci dam, nie, ja ci dam drewno. Ej, weź, weź, patrz, masz.
Też nie umiem, też nie umiem.
Masz. Też nie umiesz? To widzisz.
No dobra, trudno, będę musiał... Będziesz musiał zrobić tak, żebyś nie tylko ty przetrwał, ale żebym ja też przetrwał.
Dobra.
Mam kryzys.
Dobra, weź ej, w łapkę e, ten. Patrz, ja ci dam dre... ja ci... Weź tak, gołą łapkę weź daj, dobra?
Tak?
Łapkę, dobra, masz. I, albo zostaw te patyczki, no to możesz mi dać. I weź te, albo ty nie umiesz kopać w sumie. Mm.
Tylko ciebie umiem kopać.
O, on... A mnie umiesz bić. <laughs> No, dobra, ja też.
Właśnie dziwne jest to, że tylko ciebie potrafię kopać, a w sumie nic więcej nie umiem.
Dobra. To ja tu ogarniam. Ty widzisz, mi można powiedzieć towarzyszył. <laughs> Towarzyszył.
Stoję na czatach.
Będziesz. Dobra. Coś się stało. Dobra. Słuchajcie.
Co cicho szat.
Robimy, słuchajcie, taką urywkę, jak której, słuchajcie, pozbieramy tego. Dobra, słuchajcie. Tak y, prezentują się te drzwi. Tutaj taka nasza tutaj chatka, widzicie. Skrzyneczkę. Mm, tutaj mamy ten. E, trzeba zrobić trochę drewna i trzeba nam, można powiedzieć, ulepszyć naszą bazę. I myślę, gdzie tu są dziury? A tu, to ja to naprawię zaraz to. To wiesz, to, to w ogóle tam nie będziemy się stresować. Niestety taki problem, że nie będziemy mogli mieć tu kamiennych rzeczy, tylko drewniane, ale jak damy radę. Mm, dobra. Mówmy się tak, te, dokończymy bazę, tutaj trochę pobudujemy, tam może że później jeszcze trochę wchodzę tutaj, coś może znajdę. No i więcej światła. No to, y, no to zaraz to się zrobi, to wiesz, tutaj. To, tylko to nie jest takie łatwe te światła zdobyć, bo tutaj to trzeba. Dobra. Cyk. O. Oczywiście, że będzie to trochę można zrobić tak, chciałem bardziej tutaj tak zrobić, więcej drewna tutaj będzie e, zrobionego. Jeszcze tutaj weźmiemy więcej drewna sobie. O nie, ja tu jeszcze spadnę, okaże się. Muszę bardzo uważać. Będę na shifcie tu kopał, bo boję się. Nie wiem. E, na pewno, no, postaram się. Myślę, że e, ogarnę. Znaczy ogarniemy, tylko ja tutaj zbieram drewno. Znaczy tak, bo tutaj będzie drewno i tutaj bardziej tak utworzymy tutaj takie mieszkanko i w ogóle. Puścił grę. Co się stało?
No, wylogowało mnie.
O, musisz jeszcze raz wejść. Wejdź jeszcze raz.
Wchodzę.
Dobra. Jak lepiej?
Czekaj, lokalizowanie, czekaj.
To może... To może wyjdź z całego Minecrafta.
Może teraz zadziała, czekaj, zobaczymy.
Kanap.
Dalej nie umiem, ale, ale jestem.
Ha. To może widz całego Minecrafta w sumie. Co? Ha.
Dobra, na razie gramy tak.
Dobra, jakoś.
Dokończysz przynajmniej ten film na spokojnie. A najwyżej jak będziemy grać w niedzielę czy coś, to wtedy działa.
Tak. Dobra, e, ogarniemy cyk, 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 cyk. O, pięknie. Mm. Ja bym tutaj zrobił tak, tylko to ja nie wiem, jakby to by szło. Ale to tak zrobię ładnie, żeby było. Cyk. Aha, aha. Fajnie, fajnie, fajnie. Fajnie. E, cyk, cyk, cyk. To może jak ty umiesz kraftować, to skraftuj sobie kilof drewniany. Ale nie, już naprawiłem to wszystko, to działa. Patrz, jak tu ładnie to teraz będzie wyglądało. Chwileczkę, cyk, cyk. O, patrz. Hm. Nie wiem, to tak sobie taka dekoracja. No ładnie to prezentuje się. E, zróbmy więcej drewienka. Dobra. Dobrze, słuchajcie, yy, mój brat pozdrawia widzów, dlatego dla niego zostawcie łapeczkę w górę i subskrybuj. Zostawcie łapeczkę w górę, o. Łapeczkę w górę, o, widzę, że masz ten kilo. To powstrzymaj mi go, jak mi się skończy jakby ten kilo, to wiesz. No, ja też mam taką <laughs> nadzieję, bo ten... Ale przynajmniej mi towarzystwa tu utrzymujesz, to fajnie. I wy oczywiście widzowie też. Dobra. E, teraz by się przydało tutaj bardziej zrobić... Mm, nie, nie, cyk, cyk. I teraz cyk, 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 cyk. Dobra, albo nie, to zróbmy ej, i zrobimy tutaj. O nie, dobra. A nie, bo to wtedy tu nie będzie widać. O! No, akurat. Ale tutaj pozmieniamy.
I mam dla ciebie takie zadanie. Daj mi ten kilof. Przecież Q, Q. Ej, no trochę prawda. W sumie. E, powiem, mm, że ja tu... Cyk. E, powiem ci, że już tak lepiej to wygląda. Ej, to ja mam dla ciebie misję. E, idź tutaj, rozejrzyj się po terenie, zobaczcie, coś tutaj jest fajnego. Tylko uważaj, żeby nie zginąć. Tylko tutaj tak nie blisko lawy czegoś, dobra? Mm. Dobra, słuchajcie, zaraz się widzimy. Ja tutaj tylko bardziej tutaj zrobię. No i wiecie, zaraz się widzimy. Dobra, i mi się już skończyło drewno. To ty, dobra, to ja idę po drewienko. Drewienko, e, dobra, trzeba iść po drewienko. W ogóle słuchajcie, co tam mi się udało zrobić, tak widzicie. Mm, powiem wam, że dokończymy to i zrobimy tak teraz, tak szybciutko, tak dziesięć sekund tutaj, tak, co tutaj jest, czy coś tutaj fajnego jest. Bo jakby było coś fajnego, to w sumie byśmy mogli to fajnie by było coś wykopać. Chcecie, jak chcecie drugą część, e, taką fajną, to zostawcie łapeczkę w górę i subskrybujcie kanał. Tam ileś, no nie wiem, tak, zostawcie łapeczkę w górę, co nie? Fajnie, łapeczki w górę. No i myślę, że pojawi się odcinek już za niedługo. Potem za niedługo pojawi się odcinek z G T A pięć, mocny, bardzo mocnego odcinka, dlatego no, oczekujcie. Dobra, ja tu już robię. Pole. Poleciało to wszystko. Ja tu ci powiem, ja tu mam trochę, można powiedzieć, taki kłopot, można tak leciutko powiedzieć, bo by się tutaj przydało. Tylko że... O, dobra. Aż tak ta baza nie musi być tak, wiecie, bardzo uuu, to to. Tak tutaj tak ładnie wyglądała, wiecie, to najważniejsze. Cyk, cyk, cyk. Oho. Ładnie to tak wygląda. Cyk, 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 cyk. Mhm. No, ładne jest to wejście. I tutaj patrz, te schody, bo miałem za dużo, tutaj zrobiłem takie ładne, no. Fajnie to wygląda. Jak znalazłeś coś fajnego? No, trochę ładnie. Wiem, tak, nawet tutaj tak w neterze to się może być tak się bieni, bo nie mam tak dużo jeszcze, ale tak naprawdę fajnie tu wygląda. Myślę.
Ja tylko tutaj już, już idę tylko dokończyć. I myślę, że bardziej w drugiej części czymś się może zajmiemy, jak zostawicie dużo łapeczek w górę. E, dobra. Tylko tu dokończymy, tylko tu cyk, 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 cyk. Dobra. Jeszcze z tej strony cyk, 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 cyk. Dobra. Tak napisz, ile na razie tak wygląda. No, po prostu napisz tak tutaj, tak jak tutaj byś miał tutaj tak patrzeć, tak ładnie to wygląda, no to tak na ile byś dał? To napisz tak. Uuu, no fajnie. Mi się też dosyć podoba. No tak, ja bym tu tak trochę zmienił, ale w sumie tak się fajnie podoba tutaj. Tylko bardziej tu oświecę bardziej, o. O. Bardziej tu było oświetlone, no. Dobra. Słuchajcie, ja już będę... No, jest fajnie. Słuchajcie, będę kończył ten odcinek, dlatego zostawcie łapeczkę w górę. Więc słuchajcie, już będę kończył ten odcinek. Na razie, na razie.